Hej kochani, witam Was w moim nagraniu rok ponad rok e, po mojej operacji dwuszczękowej. Myślę, że rok czasu to jest taki, taki czas, że już spokojnie można podsumować ten czas leczenia, rekonwalescencji i tego, jak ja się teraz czuję, czy jestem zadowolona, czy coś bym zmieniła, czy czegoś żałuję. Zapraszam Was na to nagranie. Tak, kochani, dzisiaj nagrywam bez planu. <laughs> Nie mam żadnej agendy, żadnego planu, niczego. E, słuchajcie, chciała, chciałam Wam po prostu powiedzieć, chciałam podzielić się z Wami tym, co czuję aktualnie. E, mamy marzec. E, moja operacja była rok temu, no dosłownie na koniec stycznia, w sumie koniec stycznia, początek lutego. E, I, e, i jakby mogłoby się wydawać, że rok czasu to jest tak strasznie długo, ale jak patrzę na to wstecz, to nie wiem, mam wrażenie, że no niby pamiętam, co się działo, ale mam wrażenie, jakby tego czasu złego nie było. Tego czasu złego, niepewnego, tego stresu, jakby nie czuję tego teraz. Teraz jestem bardzo zadowolona. Ściągnęłam aparat i powiem Wam, że, e, że to ściągnięcie aparatu to było tak, takim e, całkowitym game changerem. Właściwie to był taki moment, w którym moja głowa e, zakliknęła, że to już jest koniec, że już wszystko jest za mną, że wszystko się udało, że wyglądam dobrze i że, e, i że nie ma już co się bać i że już raczej, już raczej e, nic tutaj się nie wydarzy takiego, co by, no, co by jeszcze mogło mnie zasmucić, zestresować. Dodatkowo dwa tygodnie temu miałam wyciągane płytki z żuchwy, również w, pod narkozą. I o tym też chciałabym Wam powiedzieć. W sumie mogę Wam już od razu powiedzieć, słuchajcie, wyciąganie płytek pod narkozą to, to jest w porównaniu do dwuszczękowej to jest jak, jak, nie wiem, jak borowanie zęba. <laughs> W sensie tyle, że nie czujecie borowania zęba, nie? To jest w ogóle ten cały zabieg wyciągania płytek trwał może maksymalnie godzinę. Po wyciąganiu tych płytek obudziłam się spod narkozy i właściwie byłam całkowicie przytomna. Pierwszych kilka godzin po zabiegu było całkiem spoko, trochę wymiotowałam, ale to nie, nie męczyło mnie. To nie było tak, że było mi bardzo niedobrze i długo się męczyłam, tylko to było tak, że po prostu zwymiotowałam raz i miałam święty spokój. No i właściwie na drugi dzień po zabiegu to już mnie wypisali do domu i już mogłam bardzo dużo rzeczy sama zrobić. Oczywiście, e, oczywiście dieta była płynna, była miękka, półpłynna, taka już jajecznicę jadłam. Może nie powinnam, ale jadłam. <laughs> No, gotow- oczywiście gotowałam sobie zupy, to podobnie jak przy dwuszczękowej, także już y, miałam trochę doświadczenia, wiedziałam, jak łączyć składniki, żeby sobie w miarę pojeść. Y, przy gotowaniu takich, y, takich zup.
I co? E, no i, no i e, jedyny taki minus to było to, że strasznie spuchłam. E, oczywiście mniej niż przy dwuszczękowej, no ale mm, jako że miałam wyciągane płytki tylko z boku, to ta opuchlizna była tutaj tylko w tym miejscu i moja twarz była taka e, kwadratowa, no nie podobała mi się, także nie mogłam doczekać się, aż, aż ta opuchlizna zejdzie. E, w tym momencie właściwie jest już niewidoczna. Ja tutaj jeszcze czuję takie mm, stwardnienie, że tak powiem, w tych miejscach, gdzie miałam wyciągane płytki, ale poza tym no to, no to jest, jest naprawdę jest ok. Naprawdę, naprawdę jest ok. No i cóż więcej, no wyciąganie płytek w porównaniu do dwuszczękowej to jest, to jest po prostu luzik, nic, nic. Także nie bójcie się. Ja się trochę bałam oczywiście takiego, w sumie najbardziej to się bałam, że wiadomo, jak przy każdym zabiegu tutaj w obrębie twarzy jest ryzyko uszkodzenia mięśni, jest ryzyko uszkodzenia nerwu twarzowego, jak jest utraty dodatkowego czucia. I powiem Wam tak, jeżeli chodzi o, ner- o te mięśnie, no to wydaje mi się, że nic się nie zmieniło. Nadal moja twarz, jak widzicie, porusza się, tutaj nie mam problemu z uśmiechem czy, czy z mówieniem, ale jeżeli chodzi o czucie, to ono trochę jednak jest trochę jakby bardziej zaburzone. Natomiast myślę, że to jest tak jak przy normalnym takim zabiegu, gdzie po prostu Wam tną te rzeczy w środku. I po prostu mam zaburzone czucie, jeszcze chwilę to potrwa, aż to czucie mi wróci i czuję, że wraca i co więcej, czuję też mrowienie na ustach, gdzie ja tego mrowienia na ustach już bardzo dawno nie czułam przed zabiegiem. Już właściwie pogodziłam się z tym, że w ustach czucie mi nie wróci, um, ale po wyjęciu tych płytek właśnie zaczęło, zaczęłam odczuwać to mrowienie i też zaczęłam tutaj w tym jednym miejscu, gdzie mam taką dziurkę, tutaj zaczęłam, wydaje mi się, że czuję już kawałek skóry. <laughs> Więc nie wiem, ale mam taką nadzieję, że po prostu y, trochę bardziej to czucie w brodzie y, wróci mi po tym, jak wyciągnęłam te płytki. Zobaczymy. Dam Wam znać na pewno za jakiś czas. A na pewno jak mi wróci czucie, to na pewno Wam dam znać. <laughs> No ale za parę miesięcy pewnie w ogóle dam Wam znać, czy, czy to czucie po wyciągnięciu płytek z żuchwy wróciło mi choć trochę bardziej. Płytki na górze dalej mam. Co prawda czuję tutaj, jakby się ta płytka tak trochę ruszała. Też jest takie śmieszne uczucie, jak przycisnę w jednym miejscu, że czuję tutaj ucisk w nosie. Więc um, nie wiem, co będzie w przyszłości, czy ja będę wyciągać te płytki, czy nie. Na ten moment ich nie wyciągałam. Chirurg powiedział po prostu, że jeszcze mam tutaj cienką kość i lepiej tego w ogóle nie ruszać, więc zaufałam mu. Zresztą to on musi wyrazić zgodę na to, żebym taki zabieg wyciągania płytek miała, więc co ja tu mam do gadania? Mogę powiedzieć tylko, że chcę wyciągać, on może powiedzieć, że się na to nie zgadza albo zgadza i tyle. W każdym razie byłam dzisiaj na kontroli po wyciąganiu tych płytek z dołu.
U, u, u innego chirurga, ale ten inny chirurg powiedział mi, że jeżeli za pół roku nadal będę odczuwać jakieś tutaj przesunięcia, przeskakiwania w tej płytce, no to możemy wrócić do rozmowy o tym, czy wyciągać te płytki z góry jeszcze, czy nie. No więc jest jeszcze szansa, że jeszcze je wyciągnę. Chciałabym je wyciągnąć. One niby nie przeszkadzają w życiu, niby nie przeszkadzają w robieniu, nie wiem, rezonansu magnetycznego czy rentgenów. Natomiast jakby, no nie wiem, znając swój organizm, swoją wrażliwość i różne reakcje mojego organizmu na różne rzeczy, po prostu wolałabym nie mieć w sobie takiego ryzyka posiadania tych płytek. Nie wiem, te płytki mogą pęknąć w pewnym momencie, zawsze może się jakiś, nie wiem, stan zapalny wytworzyć, nie wiem, słyszałam też o jakichś e, e, przypadkach tytanozy tak zwanej, gdzie te, nie wiem, jony czegoś tam, tego metalu, tego tytanu, nie wiem, się tam gdzieś tam w organizmie zaczynają odkładać i ten organizm, no nie wiem, jakoś daje znak, że coś jest nie tak. Mimo wszystko wolałabym tego uniknąć, więc pewnie będę jeszcze próbować e, dążyć do tego, żeby te płytki z góry wyciągnąć kiedyś, ale na razie nie mam parcia. Okej, okay. Słuchajcie, co bym chciała Wam jeszcze powiedzieć. E, ściągnęłam aparat, jak widać, miesiąc temu, e, no trochę ponad dwa miesiące temu i, i tak strasznie się cieszę z tego, że to już jest zakończone leczenie. Po pięciu latach leczenia ortodontycznego w końcu ściągnęłam aparat, mogę normalnie sobie wynitkować zęby, mogę normalnie je umyć um, i, no i, no i mogę to zrobić szybko, nie zajmuje mi to już tyle czasu, co przy, co przy aparacie. E, jedyne, co mnie denerwuje, to szpary między zębami. E, mam bardzo duże szpary, nie spodziewałabym się, tego tu nie widać, ale szczególnie tutaj e, z tyłu właśnie e, i, i no z tyłu przy tych trzonowych zębach, jeśli dobrze mówię trzonowe, e, to, to mam duże szpary i do tego stopnia duże, że za każdym razem jak jem mięso, coś co trzeba pogryźć, to po prostu wszystko mi się tam wciska w te szpary i muszę sobie dodatkowo za każdym razem takim drucikiem, taką szczoteczką mini drucikiem wypy- przepychać <laughs> to jedzenie i szorować tą nitką, w sensie jeszcze wyciągać resztki jedzenia tą nitką. Także to jest wkurzające i na pewno będę jeszcze zastanawiać się, czy mogę coś z tym zrobić. Myślę, że jeszcze um, um, będę się konsultować u stomatologa i może jakiegoś innego ortodonty.
Oczywiście yy, albo u mojego ortodonty, zobaczymy jak wyjdzie, yy, czy ja mogę coś z tym jeszcze zrobić. Yy, I co? I no, na tym nagraniu pewnie te zęby będą wyglądać ładnie, ale jak tak się patrzę do lustra, to nie jest to uśmiech yy, taki, jaki być może sobie wyobrażałam yy, kiedyś, że będę mieć, jak ściągnę aparat. Yy, natomiast jakby miałam czas, żeby przyzwyczaić się do tego, że to jest mój uśmiech. To nie jest uśmiech jakiejś gwiazdy z Hollywoodu, to nie jest uśmiech e, jakiejś, nie wiem, babki z reklamy, która ma licówki czy tak dalej. E, to jest mój własny, prywatny uśmiech, e, osadzony w moich kościach, w mojej twarzy i powiem Wam szczerze, zajęło mi trochę czasu, żeby przyzwyczaić się e, do tego, jak ja wyglądam. I że nie wyglądam jak ta dziewczyna z reklamy, że nie wyglądam jak ta gwiazda Hollywood, która ma zrobiony tutaj nie wiadomo co, pewnie jakieś licówki albo coś. No i też to, że kiedy mówię, no to głównie widać mi dolne zęby. To też było takim dla mnie, nie wiem, zdziwieniem, <laughs> zaskakujące. Natomiast jak się przyjrzałam innym osobom wokół mnie, nie wiem, czy to gdzieś w mieście, na mieście, w kawiarniach, moim znajomym, zazwyczaj, słuchajcie, przy mówieniu, zazwyczaj widać dolne zęby, to jest normalne. No chyba że się na przykład uśmiecham i mówię uśmiechnięta, to wtedy widać górne zęby, ale tak normalnie, no to widać dolne, to jest całkowicie normalne. I wiecie co? To mnie bardzo cieszy, że ja wyglądam normalnie, po prostu normalnie. Mogę, nie wiem, robić dziwne miny, pozy i nie muszę w ogóle myśleć o tym, jak układa się moja twarz. Po prostu jestem jaka jestem teraz i, i, i w ogóle się tym nie przejmuję. Nie wiem. No, no nie mam takiej potrzeby, <laughs> żeby kontrolować w ogóle jakoś tutaj, nie wiem, mimikę twarzy, usta jak się układają czy coś. No, to jest niesamowite uczucie. Jeżeli miałabym teraz, teraz, teraz po roku czasu mogę powiedzieć Wam, czy było warto. Było warto. Czy zamieniłabym to teraz, zamieniłabym operację na przykład na kamuflaż? Nie, <laughs> nie, bo jakby operacja oprócz tego, że ustawia Wam prawidłowe stosunki szkieletowe, niesie ze sobą e, różne inne pozytywne konsekwencje. Przede wszystkim y, jest kwestia oddychania. Y, w momencie, kiedy prawidłowo ustawione są te y, jakby opcje szkieletowe, te proporcje szkieletowe, to Tutaj te, te, jakby te przewody oddechowe, <laughs> no to miejsce, w którym oddychacie, te wszystkie przestrzenie tam w środku, tam jest więcej miejsca i dzięki temu można jakby więcej tlenu przyjąć do swojego organizmu. Ja przed operacją miałam bardzo duży problem z niedosypia-, niewysypianiem się, budziłam się zmęczona, budziłam się nieprzytomna wręcz, no po prostu masakra. A teraz już parę miesięcy po tych operacjach, jak tam wszystko się tam poukładało, wygoiło i tak dalej, to ja się normalnie, normalnie się wysypiam. Naprawdę wstaję rano pełna energii. Jasne, że tam parę minut potrzebuję, żeby dojść do siebie, ale ogólnie mam energię, mam siłę, chce mi się, jestem zadowolona z życia. Um, oczywiście też parę rzeczy się w moim życiu zmieniło przy okazji. Zaczęłam zwracać więcej uwagi na to, żeby robić rzeczy, które faktycznie mnie cieszą, ale to, to jest chyba powiązane. Ja po prostu czu-, czuję, że ja mam na to energię, żeby robić te rzeczy, które mnie cieszą. To jest ważne, nie? Nie wystarczy tylko zrobić rzecz, jakby pomyśleć sobie, że teraz będę robić rzecz, rzeczy, które mnie cieszą. Mm, ważne jest, żeby mieć na to siłę. I ja mam na to siłę. Eee, co mogę Wam jeszcze powiedzieć? No, no nie wiem, po prostu strasznie się cieszę. Widzicie, mam dzisiaj taką fajną fryzurkę, włosy upięte tutaj do góry i w ogóle, no może tutaj jakby nie, nie, nie wiem, nie mam idealnej żuchwy, linii żuchwy i tak dalej i pewnie wiele jeszcze mi tu pozostaje do życzenia, ale, e, ale dzięki temu, że czuję się normalnie, że to jakby, no nie wiem, po prostu mam tutaj taki w miarę normalny profil, e, to ja się czuję na tyle pewnie ze sobą i na tyle spokojnie, że nie mam już problemu, żeby sobie upiąć tak wysoko włosy. I oczywiście to nie miało miejsca zaraz po operacji, to musiało minąć, no właściwie tak naprawdę tak włosy upinam do góry od, nie wiem, jakichś trzech miesięcy dopiero, że tak się czuję ze sobą fajnie, dobrze. Eee, Także też musiało trochę minąć czasu. I bardzo dużo czasu właśnie zajęło mi to, żeby zaakceptować mój wygląd. Zaraz po operacji człowiek jest spuchnięty, ta opuchlizna schodzi naprawdę bardzo długo. Nam się wydaje, nie wiem, po dwóch miesiącach może nam się wydawać, że już tej opuchlizny nie ma. Po trzech miesiącach już tym bardziej, ale prawda jest taka, że ona cały czas gdzieś tam jest w środku i ona naprawdę schodzi do roku czasu, więc trzeba sobie dać po prostu bardzo dużo czasu na to, żeby ta twarz naprawdę zaczęła wyglądać dobrze. Można się oczywiście wspomagać masażami, ćwiczeniami, przede wszystkim ćwiczenia mięśnia okrężnego ust. Ja się w sumie skupiam na jednym, robię dzióbki, to co Wam pokazywałam kiedyś.
Tak, to jest moje główne ćwiczenie, które robię wszędzie, po prostu w tramwaju, jak siedzę przed kompem. Ono mi bardzo pomaga i prawidłowo układać język, i prawidłowo oddychać, i prawidłowo przełykać. Dodatkowo robię sobie różne masaże twarzy tutaj. Nie mam co prawda takiego kamienia, ale specjalnego, jak pokazują, nie wiem, w jakichś reklamach, social mediach, ale moje ręce są całkowicie wystarczające, żeby sobie tak przemasować twarz. No i co? I, i tyle, tyle, nic więcej w sumie takiego nie robię. Mm. I teraz tak, no i teraz tak, zakończyłam to leczenie, ale to nie do końca jest tak, że to się wszystko skończyło, bo nadal po ściągnięciu aparatu nadal pozostają mi pewne niedoskonałości na zębach, kamień do wyczyszczenia, zęby do poleczenia, tutaj z tej strony będę miała zęby do odbudowy, więc nadal czeka mnie jeszcze trochę wysiłku i, i trochę pieniędzy do wydania. I to trochę dużo pieniędzy. Ja się domyślam, że co najmniej w dwóch zębach będę miała jeszcze leczenie kanałowe, więc to będą duże koszty. <laughs> Ale, ale to co najważniejsze już za mną. Także mogę już cieszyć się ładnym uśmiechem, nieskrępowanym, nieskrępowaną mimiką twarzy. I co? No i tyle. Myślę, że na dzisiaj wystarczy, słuchajcie. Więc tak, jeżeli się zastanawiacie, czy się zdecydować na to samobójcze rozwiązanie, iść na tą operację, to ja mówię Wam, że warto, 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 warto. Eee, a możecie sobie zobaczyć, jeśli nie widzieliście jeszcze moje poprzednie nagrania, jak, jak bardzo y, się zmagałam z różnymi rzeczami po drodze, jak bardzo czułam się zestresowana, jak bardzo czułam się niekomfortowo. To się tam przebija w tych filmach, że nie jestem zadowolona z tego, jak jest, z tego, jak wyglądam. Także, yy, także myślę, że ta cała ta droga po prostu yy, była jaka była, yy, ale ważne jest to, jak ja się teraz czuję po roku czasu. I mówię Wam, rok czasu wydaje się bardzo długim okresem, ale mija mega szybko. I zanim się obejrzycie, będziecie patrzeć w lustro i będziecie się w końcu cieszyć z tego, jak wyglądacie. Okej. Okay. Aha, no i nie tylko z tego, jak wyglądacie, ale też z tego, jak się ze sobą sami czujecie. Dobra, mogłabym mówić jeszcze długo, jeszcze parę innych jest aspektów do omówienia, Um, Okej, słuchajcie, to jest najprawdopodobniej jeden z moich ostatnich filmów na tym kanale. Nie mam za bardzo zamiaru tutaj więcej nagrywać. Być może bardziej będę robić jakieś mini shorty, krótkie filmy. Zobaczymy, ale, ale myślę, że tu mo- mogę sobie w tym momencie postawić taki, taki, taki trochę, taki, no nie wiem jak to nazwać, taki end point. <laughs> I zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału cały czas. Jeżeli na pewno będę chciała dać Wam małą aktualizację za pół roku czy za rok czasu. I na pewno jeżeli coś będzie się wydarzało po drodze, to też będę chciała Wam dać znać. Jeśli tylko będę miała siłę na to też, żeby na przykład opowiedzieć Wam o efektach mojego później doleczania stomatologicznego, o tym, jakie decyzje podjęłam, czy, czy nie wiem, czy ja założę licówki, czy zrobię bonding, czy w ogóle sobie odpuszczę. Nie wiem tego jeszcze. Mm, także, yy, także myślę, że będę chciała Wam dawać jakieś małe aktualizacje co jakiś czas, ale, yy, ale to już nie ma się co nastawiać. Aha, jest jeszcze jeden film, który chciałabym dla Was zrobić i to jest porównanie tego, jak wyglądałam przed operacją yy, i tego, jak wyglądałam po operacji. Takie porównanie przed i po. Więc to chciałabym Wam jeszcze dostarczyć, chciałabym dla Was zrobić i zrobię to, tylko jeszcze nie wiem kiedy. Ale obiecuję, że zrobię. Także subskrybuj, subskrybujcie mój kanał, żeby otrzymać powiadomienie, jak tylko ten film się pojawi, czy żeby móc przeglądać shorty, które będę dla Was być może robić. I tyle. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną tutaj. To też całe to, to właśnie, że jesteście ze mną, że oglądacie moje nagrania, że wypowiadacie się w komentarzach, że subskrybujecie mój kanał, że zostawiacie lajki pod filmami. To wszystko da, dało mi w tym trudnym czasie ogromne wsparcie. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak bardzo. Mm, ja sama jestem w ogóle zdziwiona, że udało mi się nagrać aż tyle filmów, że prowadzić ten kanał. W ogóle tego nie planowałam, powiem Wam szczerze na początku. Po prostu wrzuciłam pierwsze nagranie na YouTube'a i tak to się zaczęło i później jakoś tak chciałam sobie nagrywać kolejne nagrania. Także, także ku mojemu zdziwieniu udało mi się nagrać prawie dwadzieścia nagrań i kilka shortów, co było też fajnym doświadczeniem. Przy okazji mogłam spróbować się w roli youtubera. Jeżeli zdecydujecie się na taki krok, na tą operację, to bardzo też Wam polecam nagrywać właśnie nawet takie kilkuminutowe nagrania z tego, z tej Waszej drogi, bo to jest później świetna pamiątka dla, też dla Was, przede wszystkim dla Was. Będziecie mogli sobie później to też odtworzyć, zobaczyć, jak to było kiedyś, No i cóż, no i ale przede wszystkim też podzielić się doświadczeniem z innymi osobami. Um, dobra, to jest końcówka filmu. Słuchajcie, jeśli macie jakieś pytania, to macie kilka opcji. Dwie przede wszystkim. Jeden, zostawić komentarz pod tym nagraniem. Druga opcja, możecie napisać do mnie maila. W opisie mojego kanału jest podany mail, na którym możecie wysyłać do mnie wiadomości, także zapraszam Was do tego. Na pewno odpowiem na każdą wiadomość, którą do mnie wyślecie. E, chyba że będziecie zadawać jakieś strasznie dziwne pytania i będzie mi głupio na nie odpisywać, to pewnie nie odpiszę. Ale w kontekście operacji i w kontekście mojego doświadczenia z tą operacją to i leczeniem ortodontycznym to na pewno Wam odpiszę. Mm, czyli te dwie. Jeżeli, jeżeli szukacie wsparcia, jeżeli macie na przykład, czujecie, że coś jest nie tak, jeśli nie, jeszcze nie wiecie co, nie wiem, albo wiecie, że już coś jest nie tak, wiecie, że ewentualnie pewnie czekałaby Was operacja, ale boicie się, nie jesteście pewni, macie dużo pytań, to, to jest grupa na Facebooku progenia, tam ona ma długą nazwę, nie wymówię jej teraz, ale jak wpiszecie sobie progenia, progenia, wady zgryzu, chyba jakoś tak, operacja, to wyjdzie Wam ta grupa. Dodajcie się do tej grupy i bądźcie tam po prostu. Jest tam mnóstwo, ludzie tam po prostu na bieżąco opisują swoje przypadki, jak się czują przed operacją, jak się czują po operacji. Można zadać pytanie, można poszukać y, historycznie, co ludzie pytali, pisali na temat operacji, nie wiem, przeróżnych, nie tylko dwuszczękowej, ale jednoszczękowej, na temat jakichś, nie wiem, hyraksów, y, na temat różnych form leczenia ortodontycznego, na temat wyciągania płytek, na tematy przeróżniaste. Jeżeli szukacie jakiegoś ortodonty w swoim mieście, to tam też możecie y, się dowiedzieć, y, kto się specjalizuje w takich, w takich wadach. Także bardzo Wam za, za, bardzo Wam rekomenduję przystąpić do tej grupy, to jest skarbnica wiedzy. Oczywiście są tam pewne reguły, żeby do tej grupy wejść. Nie musisz, nie możesz być lekarzem, <laughs> musisz mieć zdjęcie profilowe jakieś swojej twarzy, a nie jakieś dziwne. I, i to są chyba dwie główne zasady, także, także, także naprawdę zapraszam Was, naprawdę warto, warto dodać się do tej grupy. Okej, no to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dobrego wieczoru, dobrego tygodnia, dobrego następnego miesiąca, dobrych decyzji, zadowolenia z życia, dobrego jedzenia, dobrego spania i w ogóle wszystkiego co najlepsze. E, trzymajcie się, cześć.